Dobra, dzisiaj pogadamy o porannej rutynie, która będzie realistyczna, to po pierwsze, będzie wykonalna i nauczy się dyscypliny i generalnie będzie trwała maksymalnie dwadzieścia minut. Prosta, realna, dwudziestominutowa. I teraz dam Ci kontrast y, z moich obserwacji odnośnie dzisiejszej młodzieży. No to bliska mi osoba, na przykład jej rutyna wygląda tak, że ziomek cały dzień siedzi na komputerze, cały dosłownie dzień. Siedzi do drugiej, wstaje nawet do tej teraz do szkoły czy coś, na, wstaje o szóstej, no to cztery godziny snu z rana wygląda jak gówno. Idzie do tej szkoły, od razu z niej wraca i znowu siada na kompa i cały dzień siedzi na kompie. I to jest po prostu przykre, jak się na to patrzy, więc stąd powstaje ten film. Nie jest to rutyna całodniowa, to jest poranna rutyna. Poranna, czyli krótka. Więc zaczynajmy. Pierwsze, najważniejsze, o, o, o kurwa, pierwsza najważniejsza rzecz, o jaką powinieneś zadbać, to higiena snu. I co to znaczy higiena snu? Nie będę ci mówił, że masz wstawać o czwartej, piątej i takie tam, tylko po prostu wybierz sobie jedną godzinę, o której zasypiasz i jedną godzinę, o której wstajesz i się sztywno tego trzymaj. U mnie to jest dwudziesta druga trzydzieści, do łóżka włażę już, szósta zero zero budzik dzwoni i wstaję. Protip, jak wstawać, jak masz takie łóżko jak ja, antresole, to telefon zostawiasz zawsze na dole i wtedy musisz kurwa zejść i go wyłączyć. I naprawdę to trzeba być desperatem, żeby go wyłączyć i wrócić na górę. Jeszcze tak, nigdy tak praktycznie nie robię. No chyba że jestem jakiś chory, przeziębiony, to okej. Ale tak to zawsze jest. Higiena snu zachowana, zawsze wstaję o takiej samej godzinie i zasypiam o takiej samej godzinie. I kolejna rzecz. Jaka jest kolejna rzecz? Od razu jak wstanę, kładę sobie na ziemię wagę, tutaj dosłownie, i się ważę. I zapisuję to w Fitatu, żeby mieć kontrolę nad swoją wagą. Proste, myślę. Potem idę do kibla albo gdzieś, gdzie jest lustro, zdejmuję koszulkę i robię sobie zdjęcie, cyk, sylwetki, żeby po prostu wiedzieć, jak wyglądam i bardziej ambitni będą mogli zrobić sobie po dwóch latach z tego kolaż jakiś i wstawić na TikToka i pójść viral, co może zacząć choćby twoją przygodę z fitnessem, jeżeli chcesz się kształcić w fitnessie, wstawić swoją przemianę i to będzie bardzo dobry start.
Potem, co robię potem? Potem piję dwie szklanki wody. Dlaczego dwie szklanki wody? Bo po prostu chciałbym w siebie wlać z pół litra wody. Moje szklanki mają trzysta mililitrów, więc no biorę dwie, no nie będę przecież tego odważał, więc dwie szklanki wody z rana, mega opcja. Pobudzisz się dużo, dużo szybciej. Później co? Później zimny prysznic. I to jest już temat kontrowersyjny. Niektórzy mówią, że to jest gówno, niektórzy mówią, że to jest spoko. I ja ci powiem to z mojego serca i z mojego punktu widzenia. Ja to robię rok już i szczerze uwielbiam to robić. I teraz jestem na rekonwalescencji, czyli skończyło mi się chorobowe jakby wczoraj, więc jestem jeszcze taki, nie wiem jak to powiedzieć, ale wiesz o co chodzi. I ja pragnąłem tego zimnego prysznica. Jak widzisz, mam mokry łeb, stąd ta bluza, więc albo kochasz zimne prysznice, albo ich nienawidzisz. Nie ma reguły, musisz spróbować, ale jak cię zachęcić do tego? Będziesz miał zdrowszą skórę, nie będzie ci się przesuszać aż tak bardzo. Włosy też ci się nie będą przetłuszczać. Nie dość, że się pobudzisz, będziesz miał pozytywny pik jakby dopaminy, bo zimny prysznic daje fajną dawkę dopaminy i to nie jest dopamina typu kurwa poskrolujesz pół godziny TikToka, tylko to jest taka fajna dopamina, którą powinieneś, której powinieneś być żądny. Więc musisz spróbować. Jak ci się nie spodoba, to spoko, ale musisz spróbować. I potem, potem po zimnym prysznicu odpalam swój dziennik i już ci mówię, co w nim piszę. Piszę na przykład rano, rano, tu jest rano i jedyneczkę piszę. Można to robić też w telefonie, można to robić w Notion, naprawdę ogranicza cię tylko wyobraźnia, ale ja uwielbiam papier, bo w dzisiejszych czasach straciliśmy trochę kontakt z papierem przez smartfony i technologię, więc to jest taki mój mały taki powrót do tego, co ważne, można tak powiedzieć. Myślę, że można. I co w nim piszę? To mi zajmuje bardzo mało czasu. Piszę tylko trzy punkty. Pierwszy punkt, jestem wdzięczny za. I piszę sobie od trzech do pięciu rzeczy, za co jestem wdzięczny. Myślę, że proste. No to dzisiaj co napisałem? Za lepsze zdrowie, za pogodę, za fajny sen.
Może mało ambitne, ale tak to powinno wyglądać. Potem dwójeczka. Co sprawi, że dzisiejszy dzień będzie udany? No to trening, pomimo że jestem jeszcze taki trochę podziębiony, film na YouTube'a, żebym zrobił teraz dla Ciebie film i czytanie książki godzinę. Trzy rzeczy i ja już jestem zadowolony. I trójeczka, codzienne afirmacje, czyli piszesz sobie, jaki jesteś. No to ja dziś napisałem, jestem silny, ogarnięty, sprawny i tyle, proste. Codziennie staram się pisać coś innego i to naprawdę Ci zajmie dwie minuty. I jeszcze fajnie by było, jakbyś sobie tutaj mam terminarz, jak widzisz, od szóstej do dwudziestej drugiej jest. Jakbyś swój dzień planował dzień wcześniej, to naprawdę by było spoko. Jakbyś swój dzień jutrzejszy zaplanował dziś wieczór. To jest mega ważne, bo jakby idąc w ten dzień, wiesz, co będziesz robił, co nie? A nie, że jakby tak... No właśnie to jest chyba problem według mnie u większości ludzi, że oni po prostu nie planują sobie następnego dnia i po prostu tak se płyną z czasem, nie wiedzą, co robić i robią wszystko i nic. Tak. A kolejna rzecz, jaką robię, to medytacja w aplikacji Medito i tam jest minimalny interwał trzy minuty. Ja zawsze robię po pięć minut. trzy to naprawdę jak jest, mi się nie chce, żeby odhaczyć. A jak jestem bardziej ambitny danego dnia, to robię nawet dziesięć minut. No. I dlaczego polecam apkę Medito? Ponieważ ma streaka. Jak jesteś młody, to pewnie wiesz, co to Snapchat. I tam były dni, prawda? I pewnie to korzystałeś z tego. Bardzo uzależniający mechanizm psychologiczny, te dni. W Medito też masz dni. W Medito masz łączny czas medytacji, co jest bardzo fajnie motywujące. Jak ja patrzę, w, wchodzę w aplikację i patrzę, że mam dwa tysiące minut przemedytowanych, to mam takie wow, to jest chyba z trzydzieści czterdzieści godzin. To jest naprawdę sporo. Sporo czasu, żeby oczyszczać swój umysł. Mega opcja. I co tam jeszcze jest? I to tyle chyba. No i chyba, no tyle, tyle. I, i to tyle by było z twojej porannej rutyny. Myślę, że jest bardzo łatwa, prosta do zrealizowania i każdy bez wymówek może ją zrealizować. A co robisz po tej rutynie? Idziesz zjeść śniadanko i wychodzisz do szkoły, na uczelnię, do pracy, cokolwiek. To jest taki mały czas spędzony ze sobą rano. Takie malutkie, kurde, poszanowanie siebie i taki miły, spędzony czas ze sobą, z szacunkiem do siebie, gdzie jesteś tylko ty i to, co robisz dla siebie.
I spróbuj sobie. Mówię, to trwa maks dwadzieścia minut. Myślę, że nawet w dziesięć się wyrobisz. Jak się będziesz bardzo śpieszył i będziesz pragnął tego, żeby szybko to skończyć, to skończysz to w dziesięć minut. W dziesięć minut. Wyobraź sobie dziesięć minut i takie małe dziesięć minut po jakimś czasie może zmienić totalnie twój umysł i podejście do życia. I mówię, po tym możesz iść jeść, wypić kawę, iść na trening do szkoły, cokolwiek, grindować, wszystko, co sobie zamarzysz. Więc podsumuję Ci to teraz, jak wygląda ta rutyna. Higiena snu. Wybierasz sobie godziny, o których zasypiasz i o których wstajesz. Zawsze starasz się robić tak samo. No chyba że jesteś chory albo zachlałeś, to chociaż, dobra, trzymaj się tylko jak jesteś chory, co się tego możesz nie trzymać, bo wtedy jesteś, twoje zdrowie jest ważniejsze. Dobrze, czyli wstajesz o godzinie, o której sobie określisz, tak żeby zdążyć na przykład do, do szkoły, nie? Okej, myślę, że rozumiesz. Potem ważysz się, robisz zdjęcie sylwetki, pijesz wodę, pół litra, czyli wypij sobie po prostu dwie szklanki. Potem zimny prysznic, dzienniczek twój. Jak nie chcesz go założyć, bo masz jakieś wymówki, spoko, nie zakładaj go, możesz to zrobić w notatniku w telefonie i na to już nie ma wymówek. Chłopie, kurwa, to nie jest żaden problem w notatniku, jeszcze na telefonie, który masz zawsze pod ręką, odpalić i napisać sobie te trzy punkty. Nie wierzę, że to jest niewykonalne. Ok? I po tym, po pisaniu w dzienniczku, po samorefleksji, medytujesz i zaczynasz swój dzień. Jak gdyby nigdy nic. To jest takie małe, dodatkowe coś. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz. Mam nadzieję, że ci się spodobało. Zostaw suba i lajka, bo to mega motywuje. No i do następnego.